Witam serdecznie, jestem ezoja i przychodzę z przesłaniem, energetyką dnia na czwartkowy czas 2 grudnia 2021. Do wyboru dwie karty, podgląd już jest i teraz tak, masz kartę do wyboru numer 1, karta numer 2. Daj sobie chwileczkę teraz, zastanów się, wstrzymaj ten filmik właśnie teraz. I jeżeli wybrałaś kartę numer 1 na 2 grudnia 2021, o, paź mieczy. Paź mieczy mówi o zachwianiach w energiach, burzliwości energetycznej. Bardzo ładnie ta karta to obrazuje. Może być jakaś kłótliwość, nieporozumienia, próba obrony swoich racji. Jesteś gotowy, by obronić swojego zdania, więc broń się. Jeżeli jesteś tylko pewny swoich racji, to stań w ich obronie. Szybkość akcji, dużo możliwości, waleczności o swoje, energia, mocnych energii, wrażliwości też, ale no bądź świadomy, że gdzieś może być po drodze nerwowość. To, po co sięgasz, jesteś gotowy zrealizować, wywalczyć, może być bardziej niedostępne niż ci się to mogło na pierwszy rzut oka wydawać, więc dużo siły ci życzę, jeżeli wybrałeś kartę numer 1. Miej świadomość, że mogą powstać nieporozumienia, że mogą powstać jakieś zachwiania w energiach i potrzeba więcej wysiłku, by móc osiągnąć swój cel. Może cię to wiele nauczyć, możesz czegoś doświadczyć w tym wszystkim czwartkowym dniu. Będzie to dla ciebie jakimś rodzaju lekcją sprawdzenia ciebie, czy sobie poradzisz w momentach zagrożenia, w momentach niepewnych dla ciebie. <clears throat> Zatem, jeżeli w coś wierzysz, to wierz w to i walcz o to i miej świadomość, że może być trochę zrywnie, może być chwiejnie i mogą powstawać jakieś kłótnie. Ale twoja postawa jest, myślę, prawidłowa. Jeżeli w to wierzysz, to wierz do końca. Jeżeli wybrałeś kartę numer 2, emocjonalnie bardziej życzliwie, możesz iść na jakieś spotkania, na jakieś kawę z przyjaciółmi. Ten czas może być dla ciebie bardzo korzystny. Wykorzystaj je w jak najlepszy sposób z przyjaciółmi. Wykorzystaj ten dzień w miłym towarzystwie, w serdeczności, z osobami, które są dla ciebie życzliwe i ty jesteś życzliwy dla tych osób. Dzień towarzyski, dzień spełnieniowy i taki dający energię na umocnienie więzi, relacji jakichś, nawet jeśli chodzi o rodzinne jakieś spotkania, przyjazd do mamy, dzieci albo na odwrót, czy przyjaciół spotkania, będzie tu umacniające wasze relacje te spotkania. Miło, towarzysko i do przodu, czego oczywiście Wam życzę. Czas spotkań, jakaś może impreza mniejsza, czas na jakieś Wyjście wspólne do innych, nie siedzenia w samotności. Wszystkiego dobrego w ten czwartek dla Was życzę. Niech się spełnia i wypełnia, a my widzimy się już o godzinie 20. Serdeczności dla Was, pozdrawiam.